I witamy tam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks, tym razem na tropie Satoshi Nakamoto. Nie będzie to długi odcinek, bo dzisiaj poznamy kolejny fakt, który wyciekł około roku 2015, jeżeli chodzi o Craiga Wrighta i Dave'a Kleimana. To będzie trzecia część, rozdzielimy ją od reszty, a za tydzień będzie to dłuższy odcinek, gdzie poznamy wszystkie rzeczy, które się działy od początku, czyli jeżeli pojawił się Craig Wright, pojawił się Satoshi, pojawił się Dave Kleiman na tym samym forum, wszystkie pomału zdarzenia, które miały miejsce, także i na Twitterze i na mediach społecznościowych poznamy. Audycję później wytoczymy ciężkie działa Craigowi Wrightowi. Wszystko na mnie. Także każdą tą rzecz, którą zrobił do tej pory, która jest niepewna, wytoczymy, wyłożymy na światło dzienne i za pomocą tych faktów, które teraz przedstawiamy, może niektóre z nich zlikwidujemy. Tak się robi research. Najpierw fakty, potem działa naprzeciw i zobaczymy, czy któreś nam się uda ewentualnie podciągnąć, czy które nadal jeszcze zostaną niezrozumiałe dla nas. Dzisiaj poznamy jedną z rzeczy, która pojawiła się w 2015 roku, wyciekły na światło dzienne dane, a mianowicie Tulip Trust. Dokładnie pojawił się on 9 grudnia 2015 roku. I dokument, który zaraz przeczytamy, dowiemy się, czy tak naprawdę Dave Kleiman nie stworzył czasami jakiegoś papieru, który potwierdzałby tą tezę, że Craig Wright i Dave Kleiman razem mają takie ilości bitcoinów. W przyszłych odcinkach na tym timeline dokładniej dowiemy się, dlaczego i co się wydarzyło, jeżeli chodzi o hack na konta Craiga Wrighta, który zdarzył się chyba w 2015 roku, gdzie Gizmodo dostało informację od hakera, który włamał się na konto mailowe i nie tylko Craiga Wrighta i dostał no, informacje różne. Jednych z tych informacji wypłynął właśnie wtedy ten Tulip Trust, o którym będziemy mówić za chwilę. Ale jeden z reporterów, który kontaktował się z byłą żoną Craiga Wrighta, Lynn, ta żona na pytanie, czy Craig Wright jest Satoshi, czy Craig Wright pracował nad Bitcoinem, odpowiedziała tak, że wiele lat temu pracował nad Bitcoinem, ale nigdy nie nazywał go Bitcoinem. Mówił bardziej o tym, że to jest digital money, czyli digitalne pieniądze. Kiedy jeden z reporterów zapytał się, czy jest współtwórcą albo stwórcą Bitcoina, była żona odpowiedziała, że nie będę tego komentować. Pamiętajmy, że to się dzieje w 2015 roku. Wszystko, ten cały czas dowiemy się w kolejnym odcinku. Dzisiaj tylko się dowiemy o tym Tulip Trust, żeby to wyodrębnić, bo to jest bardzo ważna rzecz, która może nam o czymś opowiedzieć w przyszłym roku. Z tego artykułu, zanim przejdziemy do tego Tulip Trust, dowiadujemy się też, że Kleiman trzymał przy sobie cały czas, gdziekolwiek był, aluminiową skrzynkę małą, gdzie trzymał dysk USB, gdziekolwiek tylko wychodził. I teraz nie wiadomo, gdzie jest ta skrzyneczka, czy trzyma go właśnie rodzina, gdzie sądzą się w Stanach Zjednoczonych, bo jeżeli zobaczymy ten Tulip Trust, to się wszystko wyda. Czy na przykład brat Ira, Dave'a Kleimana, nie ma czasami tego pudełka, którego mają te wszystkie bitcoiny, 1 100 000 dokładnie bitcoinów. Nie wiemy tego naprawdę, co się stało z tym pudełkiem USB po śmierci Dave'a, ale jeżeli Tulip Trust okaże się prawdziwy, no to możliwe, że Craig Wright będzie to miał dokładnie w przyszłym roku. Sprawdźmy, czym jest Tulip Trust. Haker, który prawdopodobnie się wkradł do komputera Craiga Wrighta, doszedł też do pewnego dokumentu umowy, który był niedokończony na tym komputerze. Nie wiemy, czy był skończony, ale na tym komputerze był nieukończony, gdzie z tego by wynikało, że Craig Wright i Dave Kleiman utworzyli sekretny Bitcoin Trust, który był na Seszelach, czyli tax tam nie obowiązywał, czyli podatek był tam obcy. Oczywiście, jeżeli mamy firmę na Seszelach, no to to jest raj do podatków. To jest na Oceanie Indyjskim. Przeczytajmy sobie może, co dokładnie było w tym dokumencie Trust, czyli to było zacytowane do doktora Craiga Wrighta. Potwierdzam o tym, że jest taka umowa w postaci tego trustu i otrzymałem transfer bitcoinów na ten fundusz, można powiedzieć. I będę przechowywał całą kontrolę i całe oprogramowanie i klucze użyte do przetrzymywania tych bitcoinów na tym funduszu czy truście. Ja, Dave Kleiman, będę powiernikiem i przy transferze Satoshi, które otrzymałem od Craiga Wrighta. Ta transakcja nie miała miejsca ani w Ameryce, ani w Australii. Wartość transakcji opiewa na 100 tysięcy dolarów australijskich. Ja, Dave Kleiman, otrzymałem 1 100 111 bitcoinów od Craiga Wrighta.
Podczas transferu jest warty on 100 tysięcy dolarów. Ten trust będzie zarządzany przez 3, nie więcej niż 7 osób w jednym czasie. Wszystkie bitcoiny zostaną zwrócone do doktora Wrighta albo Craiga Wrighta 1 stycznia 2020 roku. Ta data jest bardzo ważna, bo wiemy, że jeszcze do niej nie doszliśmy. Dzisiaj mamy 7 kwietnia 2009 roku, czyli brakuje nam już niedługo, można powiedzieć, parę miesięcy i zobaczymy, co się stanie 1 stycznia 2020 roku. Dr Wright poinformował nas, że prawdopodobnie będzie miał bankructwo, które będzie przeprowadzone przez australijski fiskus. Można z tego wywnioskować i to jest jedyna droga, nie żeby może ominąć australijskie prawo i podatki, ale po prostu nie będzie miał jako jedyną osobę dostępu do tego trustu. Ta funkcja powiernicza musi mieć minimum 100 tysięcy bitcoinów w momencie transferu do doktora Wrighta w 2020 roku. W międzyczasie dr Wright może zapytać o pożyczkę tylko do tych spraw, jakie są tutaj wymienione, czyli research w peer-to-peer system, czyli nadal, jeżeli chodzi o Bitcoina i IPv6, czyli IPv6, może wziąć tylko pożyczkę z tego funduszu powierniczego, a oprócz tego wszystko, co może zmierzać do tego, żeby Bitcoin miał jeszcze większą pozycję i siłę w przyszłości, też może wziąć pożyczkę z tego powierniczego funduszu. Jeżeli do takiej pożyczki by doszło, będą one poza Australią i Stanami Zjednoczonymi. Dostęp do tej spółki powierniczej można tylko uzyskać za pomocą 2 z 5 kluczy, które są dostępne, czyli prawdopodobnie z tego wynika, że muszą być dwie osoby, które mogą mieć dostęp do tego konta. W przypadku śmierci doktora Wrighta w 2020 roku wszystko, co jest na tym koncie, minus oczywiście to, co było wzięte, będzie przesłane do Ramony Watts, czyli do żony doktora Wrighta. Jeżeli Dave Kleiman umrze, wszystko będzie też dostępne dla doktora Wrighta po śmierci Dave'a Kleimana 15 miesięcy. Jeszcze wcześniej dowiadujemy się tutaj, że te bitcoiny, które będą użyte tutaj w razie śmierci doktora Wrighta, będą przesłane do Ramony Watts, ale będą one też przeznaczone na to, żeby udowodnić, że Adam Westwood, który był australijskim fiskusem, jest kłamcą. O tym dowiemy się w kolejnych odcinkach, dlaczego jest kłamcą, bo w momencie, gdy wyszły papiery poprzez tego hakera i Gizmodo, no to wtedy australijski fiskus zdecydował, że bez kontaktu z policją po prostu przeczesa jego dom w Australii. I było to niezgodne z prawem, można powiedzieć, więc dlatego tutaj jest tak srogo nastawiony do Adama Westwooda i dowiemy się, czy nie został czasami aresztowany parę miesięcy później. I ostatnia rzecz, którą tutaj się dowiadujemy z tego kontraktu, to jest to, że mimo tego, że Dave Kleiman powiedział, że nie proponował tej linii tutaj w tej umowie, to tak czy tak dr Wright zadecydował, że ma to tutaj być, a więc nie udostępnię tej informacji publicznej, gdzie są klucze i kim jest Satoshi Nakamoto, ani skąd on pochodzi. Jeżeli chodzi o ten e-mail satoshin@gmx.com. Także widzimy, że no, haker znalazł po prostu takie dokumenty. Pewnie teraz będą pytania, czy może haker to jest sam Craig Wright. Przecież mógł się wkraść do siebie. O tym się dowiemy właśnie z kolejnej audycji. Ja tylko wam chcę przedstawić, że jest coś takiego jak Tulip Trust. I teraz dlaczego Tulip i co może na to potwierdzać? Bo wiemy, że Tulip to jest jeden z 15 najbardziej potężnych komputerów, superkomputerów w 2015 roku. Zgadnijcie, do kogo on należy. Tulip. Do Craiga Wrighta. To jest dokładnie ten komputer, jedyny prywatny komputer w 2015 roku. Superkomputer, można powiedzieć. To są jego specyfikacje. Nazywa się on Tulip i był na 15 miejscu w 2015 roku. Też wiemy, że od tego momentu, od tego Tulip Trading, zobaczcie, jak się nazywa, Tulip Trading. Tulip to jest kolejna wskazówka na to, że ten tulip może być prawdą. Wiemy też, że Craig Wright pracował na mocniejszym, potężniejszym już komputerem, ale jeszcze nie doszedłem do wiadomości, jaki to komputer jest. Ale Tulip Trading, czyli ten komputer był na numerze 15 w 2015 roku. Drugą rzeczą, jaka jest znajoma i chyba Craig Wright lubi tulipany albo tulip, słowo, to jest to, że podczas 2015 roku na jeden z swoich wykładów na YouTubie dla swoich uczni loguje się właśnie też na Tulip Trading, czyli widzimy tulipan, gdzie się loguje. To może nie mieć nic wspólnego z tym, tak? Tylko chcę wam wytłumaczyć, że ten tulip w świecie Craiga Wrighta występuje dosyć często. Tulip po polsku tulipan, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. I dlaczego ten tekst został znaleziony niekompletny? Dlatego, że w tym zdaniu this will be designed by tulips and the trading. Tulips trading. Nie wiem, czy to znaleźliście przed chwilą, czy nie, to co ja, jeżeli połączyliście fakty, ale to zdanie jest niekompletne, dlatego that was not to have not been a bubble, but, czyli nie było to zwykłą bańką, tylko. I tu jest niedokończone właśnie zdanie, więc może nie wiemy tego na 100%, było już to dokończone i podpisane przez Dave'a Kleimana i Craiga Wrighta. I oni zarządzają właśnie tymi milionami 100 tysięcy. Może po prostu wysłał te bitcoiny do Dave'a Kleimana tylko dlatego, że miał sprawę toczącą się w australijskim biurze podatkowym i obawiał się, że może też te milion bitcoinów w tamtym owym czasie zostaną przekazane do australijskiego fiskusa. Nie dowiadujemy się, która to jest ta trzecia osoba cały czas. Jest ta trzecia osoba, która jest nieznana. Jest Dave Kleiman w tym wypadku, jest oczywiście Craig Wright i jest jeszcze trzecia osoba, która miałaby zarządzać. I na końcu już tutaj dodaję właśnie Craig Wright. Nawet Dave nie chciał zamieszczać tego, ale Craig Wright zdecydował, że to ma być na kontrakcie, że nie udostępni, kim jest ta trzecia osoba, która ma ten klucz, czy może nawet e-mail, którym posługiwał się satoshi@gmx.com. I może to być trzecia osoba, która w ogóle może być niezwiązana z Craigiem Wrightem, do której może w końcu nam się uda dojść. Zobaczymy, gdzie nas zawiezie to poszukiwanie. Kolejnym faktem, który daje mocy samemu temu kontraktowi czy funduszowi powierniczemu, jest sam ten e-mail na samym końcu. satoshi@gmx.com. To był e-mail Satoshiego, który kontaktował się na samym początku, gdzie obwieszczał Bitcoin światu. Także mając tego maila w tym kontrakcie, może też coś jeszcze tutaj więcej oznaczać. Może tak naprawdę my porównujemy Craiga Wrighta do pisowni Satoshiego, a ta trzecia osoba odpowiadała za pisownię, za to, co tam się działo, obwieszczanie, żeby ani Craig Wright, ani Dave Kleiman nie był tutaj związany, dlatego trzecia osoba jest anonimowa, żeby nigdy nie można było dojść do tej osoby, która ewentualnie pisała te wszystkie komentarze. O tym jeszcze się dowiemy. Będą kolejne odcinki oczywiście. Pamiętajcie, że jedna jest tutaj sprawa, którą można też przytoczyć, to, że jeżeli Craig Wright dostanie w przyszłym roku, 1 stycznia 2020 roku, około 1,1 miliona bitcoinów, to jest naprawdę tyle, żeby zafundować nChain, czyli to, co się dzieje teraz na Bitcoin SV. Wiemy, że Bitcoin SV jest kontynuacją Craiga Wrighta, jeżeli chodzi o Bitcoin w tym momencie i może się tak zdarzyć, nie musi, że w styczniu 1 grudnia nagle Craig Wright zrzuci 200 tysięcy bitcoinów i zbije cenę bitcoina. Oczywiście to może się nie zdarzyć, może będzie powoli gdzieś tam sprzedawał, jeżeli to jest prawda. Nikt tego nie wie, ale ważne jest to, żeby wam przedstawić tą całą sytuację, że taka sposobność jest. I dlatego tutaj jest Bitcoin Feniks. Dlatego wydaje mi się, że jeżeli przytoczymy fakty, a potem będziemy rozmawiać o opiniach, to wyjdziecie z tego kina, tak jak mówiłem, oparci o fakty. Założycie ten swój płaszcz opinii i wtedy możecie pisać komentarze. Nie ma problemu. Mam nadzieję, że kolejny seans w kinie Bitcoin Feniks wam tutaj przyszedł do gustu. Dajcie znać, co myślicie do tej pory. Czy może coś się tutaj zaczyna zmieniać w waszych opiniach, czy nadal jesteśmy daleko, żeby znaleźć Satoshi Nakamoto.
Także w kolejnym tygodniu będzie to dłuższa audycja i może to być najdłuższa audycja, bo musimy wszystkie fakty przedstawić od 2009 roku, więc jeżeli będzie za dużo tych faktów, będziemy szli w 3 godziny audycji, no to sorry, musimy to podzielić, bo nikt nie będzie 3 godziny oglądał faktów, więc mam nadzieję, że nie wyjdzie aż tyle. Wtedy będziemy musieli wszystkie newsy przeglądać, tweety, które się działy, co się zdarzyło z osobami, które próbowały zrobić coś podobnego jak Bitcoin w przyszłości, oczywiście nie z tą samą technologią, także to wszystko trzeba wziąć pod uwagę. No okej, życzę Wam wspaniałego dnia i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.